Zapisana jest w ustawie. Cytuję, artykuł 47a ustawy Prawo o ustroju sądów powszechnych. Sprawy są przydzielane sędziom i asesorom sądowym losowo. I nie da się tego obejść. Rozporządzenie jest aktem prawa niższego rzędu, więc to jest złamanie artykułu 7 Konstytucji, zasady legalizmu. Ale znowu, jaki to będzie miało wpływ na zwykłego obywatela? Składy trzyosobowe, bo mówimy o tych składach trzyosobowych, gdzie jeden sędzia referent będzie z losowania, a dwóch wskazanych z palca, no czyli zawsze będą mogli go przegłosować, najczęściej są w już rozprawach apelacyjnych. I teraz, jeżeli taki skład jest powołany niezgodnie z ustawą, a jak zacytowałem, ustawa mówi jasno o losowaniu, to jest to tak zwana bezwzględna przyczyna odwoławcza. Więc za chwilę będziemy mieli masę spraw w bardzo poważnych kwestiach. Mordercy, gwałciciele będą.
Pawłowicz, Piotrowicz, Święczkowski.
Ale co się... To pana bawi? To pana bawi, że z całą pewnością...
Nie, mnie irytuje ta hipokryzja.
Ale chwilę, bo panie marszałku, pan dość długo mówił, naprawdę zdzierżyliśmy to wszyscy, więc proszę teraz nie przerywać. Za chwilę wszyscy adwokaci właśnie w takich tego typu sprawach będą wykorzystywać tę wadliwą, niewłaściwą obsadę składu sędziowskiego, niezgodną z ustawą, żeby zaskarżać te wyroki, a przedawnienie będzie biegło. I taki będzie efekt. Nie będzie sprawiedliwości dla obywateli.
Cudowne, że
Senator Konieczny.